Siemaneczko, dzisiaj pykamy w Unturned. Dokładnie tak. Teraz stworzymy naszą zarąbistą postać. Check it out. Ja. Ale fryz, nieźle. Czapeczka. Jakie emo. Gejek, gejek. What samuraj? Ostatni samuraj. Dobra, nie wygłupiamy się teraz. Jerzyk, Jerzymen. Okej, dobra. Weźmy ten fryz. Zarąbisty bardzo fryz. Czarny jest dokładnie. Skin. Murzyna! Murzyna zrobimy. Dobra. Cicho, cicho. Dobra, zróbmy jakąś mordeczkę. A już jest to, co chciałem. Dokładnie. Zły guy. Zły gej. Zły gej. Dobra. Mściciel będzie, to on się nazywał Bob. Bob. Bob budowniczy.
Bob budowniczy zawsze da radę!
Teraz zaczynamy naszą przygodę. Teraz. 3, 2, 1, zaczynamy. No kurde. 3, 2, 1, zaczyna. Dobra. 3, 2, 1, zaczynamy! Let's go! Idziemy, dobra. Powolutku idziemy. Kurde. Duży obszar naprawdę. O, co to? Zombie. Zombie. Ciu, ciu, ciu. Weźmy to. Dobra. Zbierzmy tę malinkę, czy coś, co to jest innego. O! E? Tak, bo ustawiłem na E zamiast F. Od razu mówię, gramy na normal poziomie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, z tej naszej gry. No, gra ma być podobna trochę do Minecrafta podobnież. No i troszeczkę jest chmury zwłaszcza, a reszta nie za bardzo. Niby to jest doskonalsza wersja Minecrafta, ale zobaczymy, jak crafting wygląda. Przetrwanie ciekawe właśnie. Podobno jest trudniejsze. O! Co tam jest? Tam samochód? Ojej, pali się. Dobrze, jakieś domki mamy. <clears throat> Dobra, idźmy tu szybko. O! Może działa. O, tamten chyba jest sprawny. Tylko że tu jest zombie. O, chodź, zombiaku. Ale spokojnie. Koretko? U, niezły wypadek tu był. O. U, tylko nie mam miejsca.
Spadać. Leszcze. What the fuck? Skąd ja mam tego tyle? Dobra. Zjedzmy coś. Jakieś byle jakie. Dobra, zjedz to. I to się... What the fuck? Szybko załóżmy. Equip. Oh yeah. Luwa? O kurde, nie. Dobra. Zjedzmy. Nie no, wyrzućmy to na razie. Broń. Weźmy broń. Masz to. Dajcie mi wziąć broń. Dobra, jeszcze moment. Zabijmy ich. Odblokować trzeba. Tak jest. Pach! Pach! Pach, man! Pach! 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 Yeah! What ty mendo? No i nam się broń skończyła. Dobra, pomińmy to. Zjedzmy to. Zjedzmy, rozwalmy.
Die, you son of a bitch.
Jest, zabiłem go! Jestem rzeźnikiem zombie. Nie. Morfina? Sprawdźmy. O, dobra. No, i życie dodało. Co za notka? Nie można. Puszka. Kamień. Strzel. Dobra. Weźmy to. Kurde, no czemu tak mało miejsca? Nie wiem, co tu wywalać w ogóle. Dobra, spadajmy stąd. Tym da się jechać. No, a benzyny zero i zepsuty jest. Dobra. Spadamy stąd. Przeszukajmy tamte gówno jeszcze.
Strasznie mało miejsca jest w tej grze, kurna. Dobra, lecimy z koksem teraz. O ty wieśniaku tam. Chodź to jaki murzyn. Murzynie ty. Ty, zielony murzynie. Nie, w tą stronę nie idę. Kurna, gdzie ja jestem w ogóle? Pustkowie jakieś totalne. Na malinach mam żyć tylko? Ja myślałem, że to szałas, to krzaki chyba są takie. To są takie krzaki. Skitrać się można. Dobra, mam mieszkanie, mam domek. Dobra, spadamy stąd. Dawajmy tam pójdźmy. Ale przygoda. Niezła przygoda. 50 HP, głód. Jestem głodny, nie mam czym. Nie mam transportu. Bloodbag. Tak jest, przyda się. Zjedz to. Dobra. A te mi nie zabierają hapa. Znaczy, hapa nie zabierają, tylko mnie nie naćpały. Na szczęście. A tamte mnie naćpały dziwnym trafem. Dlaczego? Fioletowy mi da się naćpać. Więc wiemy, że nie jeść fioletowy, bo chyba nic nie dają. Kurde no. Ciężko przetrwać. Nie łatwo. <laughs> Pewnie w większych miastach jest gorzej. O, czy te chyba te mogą naćpać. Dobra. Mamy miejsce. Trochę się uleczyliśmy. A może na maksa? Na maksa, na maksa, na maksa? Yeah, yeah man! O kurde, to chyba dużo dodało. Powinienem był to później zrobić. Zombie. Dwa. Dobra, walta się murzyny. Zielone. <clears throat> Let's go down. Let's go there. There, tam, w stronę słońca. Idźmy w stronę słońca. Gierka całkiem fajna. Takie połączenie DayZ z Minecraftem. Dokładnie. Ptaszki śpiewają. Daleko przyszedłem już od tych samochodów. O, naprawdę by się przydał samochód. Szybko się strasznie przemierza. Te bezdroża. Te lasy, góry, lasy, jeziora. Jaka wysepka. Tam się osiedlimy. Nie no, żartuję. <clears throat> Dobra, dawajmy, lećmy tutaj szybko.
Był sobie raz Bob. Był sobie raz Bob. I chciał przeżyć przygodę. Przygodę. I trafił gdzie? Do miasta. Możemy zaczynać naszą przygodę teraz na serio. Dawaj. Niebieskie weźmy jeszcze. Dawaj. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dobranoc, dobranoc. <clears throat> Dobra. Nie gwiżdży, nie gwiżdży, bo zagłuszam tutaj ptaszki, zagłuszam. Jeszcze mnie zombie usłyszy, jak będę gwizdał i będzie dupa. Dupa węża będzie. Dlaczego nie mogę tego wziąć? Zaraz zobaczymy. To te chyba niebieskie powodują, że się można naćpać. No, ale głód zmniejszają. Dobra. Zjedzmy to i weźmy sobie fioletowe. What the fuck? Jestem zombie. <laughs> Ale naćpałem się, man. Ja latam. Jestem smokiem. Zemdlałem. Padł na ziemię. Gdzie jestem? Co tu się dzieje? Na lewo mnie ściąga! Na lewo mnie... Jak ja mam coś wziąć, jak mnie naćpało? Dobra. <clears throat> Skończmy te głupoty. Coś tu będzie! Malinki! Jagódki! I te inne smakołyki. Dobra. Nie, nie, nie. To chcę zjeść. Dokładnie. Am, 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 am. Może tak co chwilę jeść w sumie. <laughs> Na malinach i jagodach i czymś jeszcze będziemy żyć. Póki co. O. Uuu, jakaś wieżyczka. Tylko że tu jest jakaś... Jest jakaś drabinka? Gościu, ile żeś tego zażył, tych malin czy jagód, żeś się tak naćpał. Słyszałem coś. Słyszałem. Zombie. Tutaj. Co to ktoś się tak zabarykadował tu? Super. Spadowa. Samochód? A nie. <laughs> Wydawało mi się. Szkoda, że tego się... Jeszcze mnie goni.
Po krótkiej wędrówce przybyliśmy do miasta. Dobrze. Teraz przynajmniej możemy trochę podziałać. Tutaj może coś znajdziemy, jakieś ciekawe rzeczy. W skrócie będziecie widzieć w prawym górnym rogu filmik, w którym właśnie pokazujemy, jak przeszliśmy ten kawałek drogi i dotarliśmy właśnie tutaj. Dużo pływaliśmy przed tym, o tak mogę powiedzieć. <laughs> Dobra. Wejdźmy do jakiegoś pierwszego, lepszego budynku. Cisza jest, spokój, nie ma zombiaków. O nie. Nie. Już jest, dobra. O, ubranie. Dobrze. No ale był wlazłem w pralkę. Poszedł sobie. Ja dwóch ubiłem, bardzo dobrze. O, expo dostałem. Ile juchy. Co to jest? A właśnie. Pokażę wam, jak teraz wyglądam. Teraz to wyglądam. Ta. No. Koszulkę założy się pięknie. No i człowiek tu jest goły, niestety. Dobra, może też coś się znajdzie do brania. Jakieś spodnie. Przydałyby się, przydałyby się. No, trochę rzeczy zdobyłem. Tutaj widzicie cały nasz ekwipunek. Mało hapa mam strasznie. To jest szef chat. He, kucharza. Czapka. Dobra, witaminy. Zjedz to. Może coś to da. O, coś to dało. Bardzo dobrze. Dobra. Tak, weźmy jeszcze coś szybko. Sandbags. O kurcze. Mogę się obstawić już gdzieś w pewnym miejscu. Dobra, idźmy szybko gdzieś. Tak, to jest chyba, to są chyba spodnie? Albo nie. Nie, to nie są to. O, granata mam. Dobrze, dobrze. Przyda się jak dużo będzie zombiaków około. Dobra, przejdźmy do tego drugiego domu. Cisza, spokój na razie to jest. Zobaczmy, co tu jest. Grey pants. No dobrze, spodnie też się przydadzą. Kurna, nie zgin tylko. Żeby nie zginąć. I teraz tak wygląda. Bardzo dobrze. O, plecaczek pasuje do tego dobrania. Git malina. Weźmy szybko. Nie mam żadnych leków. Co tu jest? Moldy corn. Nie wiem, co to jest w ogóle. O, chyba jedzonko. Tak, jedzonko, dokładnie.
Ale nie wiem, co to jest. Ubrania tam są. Ubrania tam są. Co oni nie reagują? Nie widzą mnie? Zobaczył mnie. Nie mogą mnie trafić, bo zginę. Uff, ale fart. Dobra, farta miałem. Znajdźmy jakiś samochód szybko. Szybko jakiś samochód znajdźmy. Tam są, tam są, tam są. Dobra, teraz już ich rozjedziemy, motherfuckery. O kurna, jakie lamusy.
What the fuck was that?
Zaraz ich pociśniem. Kurdeczka. Gońcie mnie, gońcie mnie, gońcie. O, w dupę. Ale bugi. Dobra. Wróćmy w to samo miejsce szybko tam. Dobra, uciekajmy. O kurna, nie. Nie. Leki, leki, leki. Mam szczepionkę. Kurde, samochód straciłem. Nie, no i mam tyle hapa tylko.
Nie! Odrodziliśmy się po śmierci, jesteśmy na jakiejś farmie, więc może być tutaj całkiem ciekawie. O, tu jest ciekawe miejsce. Mało zombie. Można by było się tutaj osiedlić. Tylko by było trzeba znaleźć, kurczę, jakąś siekierę i zacząć coś robić. Rąbać jakieś drewno czy coś. Dobra, mam plecak. Mam plecak. Dobra, a tu co jest? Studzienka, ale nic nie ma. Dobra, dobrze jest. Zebrałem coś fajnego. O, tu chyba na wodę. Ta, na wodę. Tylko weź tu uciekam przed nim. Uciekłem. O kurde, nie mam miejsca. Zaraz muszę plecak szybko założyć. Bob Balboa.
Monster kill.
Double kill, motherfucker. Four kill. Yo man. Yo, yo, fuck you. Kurna leście. Nie zadzierajcie z Bobem. Bobem. Equip. Tak jest! Zaczynamy od nowa naszą przygodę. Co z tego, że zginęliśmy? Mamy spluwę, kolta mamy, yo. I teraz można lecieć. Jolo będzie teraz. Łuk. Pobawimy się w Indianina, yo. Dobra. Dobrze jest, bardzo dobrze. Skakać nie mogę. Kurno, co jest z tobą, gościu? No, zbieraj trochę siły i dawaj. Dawaj, nie przystawaj. Co to jest? Oh yeah. Oh yeah, zarąbista ta farma jest. Zarąbista, wziąłem jakąś kukurydzę. Potato seed. Yeah, motherfucker, dobra, rozwijamy się teraz tutaj. Robimy pole. Dobra, może nie teraz, nie w tym odcinku, ale w przyszłym na pewno zobaczycie tutaj już zmiany pewne. Pewne zmiany będą nastąpią. O, tam jest coś jeszcze, bardzo dobrze. Tak, zostajemy tu. Najlepsze miejsce do osiedlenia się chyba. I będziemy po prostu podróżować po świecie i wracać właśnie dokładnie w to miejsce. Tylko jak ja to wrócę, jak ja gdzieś wybędę na przykład gdzieś daleko, więc będzie ciężko wrócić chyba. Nie, no dobra, nauczę się grać już. Do tej pory zginąłem już. Nie, ja nie mogę ginąć, bo będę też leszczem, tak jak oni. I co wtedy będzie? O, tam co tam jest? Jakaś... Tam też jakieś budynki może jest, bo antena czy coś. I teraz
Dzisiaj niestety kończymy naszą przygodę, ale wkrótce pojawi się nowy odcinek. Więc czekajcie i śledźcie nasz kanał. Do zobaczyska!